Na końcu naszego poradnika e, znajdziesz dla siebie listę placówek oraz informacje, gdzie możesz szukać pomocy, doświadczając kryzysu. Myślę, że to jest jeden z najważniejszych rozdziałów e, tej książki, w której potem jak przeczytałeś i zapoznałeś się, czym jest depresja, czym jest uzależnienie, czym jest kryzys, czym jest zdrowie psychiczne, jak dbać o dobrostan psychiczny i nagle zaczynasz odczuwać w swoim życiu, w swoim funkcjonowaniu, że na jakimś etapie występuje trudność, to zapraszam Ciebie do tego, żebyś zajrzał na koniec tej naszej książki i zobaczył, gdzie są placówki w Twoim miejscu, w którym mieszkasz. Postaraliśmy się tutaj podać jakby większość placówek z terenu województwa mazowieckiego, które świadczą pomoc i wsparcie dla osób doświadczających różnych kryzysów. Tych placówek naprawdę jest dużo, więc trudno mi było w trakcie tego filmu Tobie o nich powiedzieć, ale sobie myślę, że te wszystkie informacje możesz znaleźć w naszym poradniku, e, pamiętając o tym, że doświadczając kryzysu, doświadczając różnych trudności w swoim życiu, czy chcąc po prostu być aktywnym i wieść satysfakcjonujące życie, jesteś w stanie to zrobić, niezależnie od sytuacji, w której aktualnie się znajdujesz. I tutaj właśnie w tym poradniku znajdziesz te miejsca, które e, czekają na Ciebie i w których możesz uzyskać pomoc. I to, co jest jakby ważne, to pamiętaj, że e, w życiu potrzebujemy siebie nawzajem. Potrzebujemy momentów, kiedy ktoś w życzliwy i dobry sposób pobędzie z nami, uśmiechnie się do nas, e, zaprosi nas do aktywności, czy wspólnie z nami będzie chciał wykonać jakąś aktywność. I do momentu, kiedy żyjemy, kiedy jesteśmy ciepli, jesteśmy w stanie zmieniać swoje życie. Zmieniać swoje życie na takie, jakie sobie wymarzymy. I chcę Ci tutaj powiedzieć tak na koniec tego naszego materiału o tym, że jako dzieci często fantazjujemy. Jako dzieci potrafimy latać na dywanach, latać na słoniach, przenosić się w jakieś magiczne miejsca, które dodają nam energii.
E, I w momencie, kiedy stajemy się już dorosłymi osobami, często zapominamy o tym, że nasze wyobrażenia, nasze marzenia e, potrafią zdziałać cuda. Zdziałać cuda, że w momencie, kiedy czujemy się słabi, kiedy czujemy, że e, nasze życie nie jest takie, jak byśmy chcieli, e, to boimy się marzyć, e, boimy się e, planować, boimy się podejmować jakichś różnych decyzji. A czasami jest tak, że możemy spróbować um, uruchomić naszą fantazję, e, uruchomić nasze marzenia i później z tą siłą, którą dostajemy dzięki tym marzeniom, starać się je wcielać w życie. Czy samemu, czy za pomocą innych osób, czy za pomocą specjalistów, e, starać się przenosić w jakieś różne magiczne obszary, które dodałyby tobie energii. Może jest tak, że jak byłeś dzieckiem, pragnąłeś, e, pragnęłaś tego, żeby gotować dla innych, e, a dzisiaj sobie myślę, że jestem już za stara, żeby to robić. A może te marzenia spowodują, że nagle poczujesz, że jest to możliwe do zrealizowania. Zrealizowania za pomocą jakby innych ludzi, e, za pomocą różnych klubów, uniwersytetów, czy takich miejsc jak nasza fundacja, w których można zawsze odnaleźć siebie i wykorzystać swoje umiejętności, zasoby, pasje do tego, żeby pomagać sobie i innym. Bo myślę, że każdy z nas, niezależnie od wieku, niezależnie od sytuacji, w której się znajduje, potrzebuje innych ludzi. Innych ludzi, którzy dodają nam energię i często te marzenia, to właśnie one pozwalają nam na to, żeby stworzyć sobie jakiś plan działania, plan działania do tego, żeby być dla siebie lepszym. Więc ja Tobie dziękuję, że byłeś ze mną, byłaś ze mną w trakcie tych dziesięciu krótkich odcinków. I tak jak powiedziałem, wszystko to, o czym mówiłem w tym filmie, znajdziesz w wersji rozszerzonej tutaj w poradniku. A jeżeli w tym poradniku nie znajdziesz jakichś informacji, które dla Ciebie są ważne, to pamiętaj, że zawsze możesz do nas zadzwonić na telefon zaufania i porozmawiać z naszymi wolontariuszami, naszymi pracownikami o tym, co możesz zrobić, żeby zadbać o swój dobrostan psychiczny. Ja Tobie dziękuję i mam nadzieję, że te filmy się Tobie podobały. Jeżeli tak, to nie zapomnij postawić lajka przy filmie i To, co możesz zrobić, żeby mieć z nami cały czas kontakt, to pamiętaj o subskrypcji naszego kanału, w którym wszystkie materiały, które będziemy tworzyli dla Ciebie, od razu się Tobie wyświetlą. Znajdziesz też nas na Facebooku, wpisując Fundacja Pomocy Psychologicznej i Edukacji Społecznej Razem. Jeszcze raz na koniec chciałbym powiedzieć e, i podziękować e, Mazowieckiemu Centrum Polityki Społecznej e, za to, że dało nam taką możliwość spotkania się z Wami e, tutaj w tej przestrzeni. E, I województwu mazowieckiemu za to, że sfinansowało te nasze działania. Więc ja Wam dziękuję i do zobaczenia w różnych przestrzeniach.